Ten materiał został nagrany w okolicach 9:30 3 marca 2022 roku. Dotyczy on wydarzeń zmieniających się z minuty na minutę. W tym odcinku omówimy kolejny dzień wojny Rosji z Ukrainą. Co wydarzyło się w ciągu ostatnich 24 godzin. Opowiemy także o dzisiejszych rozmowach pokojowych, które odbędą się przy granicy polsko-białoruskiej. O tych wątkach opowie wicedyrektor OSW Wojciech Konończuk.
Trwa rosyjska ofensywa. Rosjanie w ciągu ostatnich 24 godzin nie odnieśli wielkich sukcesów. Wręcz widzimy mobilizację obrony terytorialnej, także w okolicach Chersonia, to jest pierwsze miasto obwodowe zajęte przez wojska rosyjskie. W szeregi obrony terytorialnej wstępują kolejne dziesiątki tysięcy Ukraińców. Trzeba pamiętać, że Ukraina na samym początku wojny ogłosiła powszechną mobilizację. Z Ukrainy nie mogą wyjeżdżać osoby w wieku 18-60 lat, więc trwa pewnego rodzaju mobilizacja sił ukraińskich, wzmacniane są szeregi także sił zbrojnych ukraińskich w połączeniu z napływającą bronią z zachodu, co się tak naprawdę dopiero zaczyna. Skala tego będzie znacznie, znacznie większa w najbliższych dniach i tygodniach. No to sprawia, że po pewnym szoku związanym z rosyjską agresją armia ukraińska rzeczywiście zaczęła do siebie dochodzić. Na północy Rosjanie także nie odnieśli wielkich sukcesów, również na północnym wschodzie, więc ta linia frontu jest mniej więcej stabilna. Największa ofensywa była, jest na południu. I co jest niepokojące? Dzisiejsze poranne doniesienia sztabu generalnego ukraińskiego o tym, że Rosjanie są w mieście Obuchów. To jest miasto na południe od Kijowa, niedaleko od Dniepru. Jeśli to się okaże prawdą, to by oznaczało, że Rosjanie szykują się do odcięcia ukraińskiej stolicy w tym ostatnim brakującym im jeszcze kierunku, czyli na południe. Cały czas jest jeszcze droga wyjazdowa z Kijowa, natomiast Rosjanie zmierzają do jej odcięcia i wzięcia całości Kijowa w oblężenie. Mamy również doniesienia o desancie morskim. Sztab Generalny Ukraiński informuje, że 4 okręty desantowe rosyjskie z Krymu w otoczeniu kilku mniejszych płyną w kierunku Odessy. I tu jest cały czas pytanie, czy Rosjanie się na desant do najważniejszego portu ukraińskiego zdecydują, czy póki co jeszcze nie. Ukraińcy bardzo szybko, bo już w czwartym dniu wojny ogłosili powołanie tak zwanego Legionu Międzynarodowego, który ma być częścią obrony terytorialnej, czyli skierowali prośby do wszystkich chętnych z całego świata, którzy chcieliby walczyć z rosyjskim najeźdźcą, o wstępowanie i pomoc armii ukraińskiej. Takie zapytania, czy właściwie informacje zostały wysłane w różnych językach, także w języku polskim. Jeśli wierzyć doniesieniom różnych tytułów prasy zachodniej, od szwedzkiej po niemieckiej, no to w każdym z tych krajów jest już kilkuset ochotników, którzy są w stanie dołączyć do Legionu Międzynarodowego i wspierać armię ukraińską. Także te pierwsze doniesienia mówią ukraińskie, że zainteresowanie jest bardzo, bardzo duże, podobno już jest kilka tysięcy chętnych.
Wśród tych pierwszych, którzy rzekomo dołączyli do Legionu Międzynarodowego, są Bałtowie, Polacy, Szwedzi i Brytyjczycy. Dzisiaj na granicy polsko-białoruskiej to miejsce jeszcze nie jest jasne. Zdementowana została informacja, że to ma być Puszcza Białowieska po stronie białoruskiej, więc to prawdopodobnie będzie jakieś niewielkie miejsce przy granicy między Polską a Białorusią. Ma się odbyć druga runda negocjacji, jednak biorąc pod uwagę napływające do nas także dzisiaj komunikaty ze strony rosyjskiego MSZ-u, które mówią wprost, operacja wojskowa na Ukrainie zostanie dokończona i tutaj trzeba zauważyć, że Rosjanie konsekwentnie nie używają słowa wojna, mówią o operacji pokojowej albo operacji wojskowej, no to jest oczywiście gigantycznym kłamstwem. Ja bym sobie po tych rozmowach zbyt wiele nie obiecywał, biorąc pod uwagę, że trwa ofensywa armii rosyjskiej, skutecznie, czy w miarę skutecznie szachowana przez siły ukraińskie, natomiast też nie widzę jakiejkolwiek możliwości, żeby Rosjanie w tym momencie zrobili krok, choćby krok do tyłu i ze swoich żądań zeszli. Także po stronie ukraińskiej, biorąc pod uwagę wystąpienia prezydenta Zełenskiego, ja nie widzę również możliwości, żeby Ukraińcy te kluczowe dla Rosji warunki chcieli wykonać. Rosja cały czas mówi o demilitaryzacji Ukrainy i o denazyfikacji Ukrainy i te dwa słowa trzeba rozłożyć na czynniki pierwsze. Demilitaryzacja de facto oznacza zmianę kierunku polityki zagranicznej Ukrainy. Denazyfikacja, przypomnijmy, że Ukrainą rządzi prezydent, który jest pochodzenia Żydem, zakłada zmianę władzy na Ukrainie. Rosjanie uważają, że nie ma o czym gadać z obecną elitą rządzącą i chcą w Kijowie zainstalować marionetkowy rząd, który będzie im posłuszny. Więc gra się tak naprawdę toczy o to, czy Ukraina pozostanie państwem suwerennym i wolnym, czy Ukraina znajdzie się pod rosyjskim panowaniem. Nawet jeśli formalnie Rosjanie do aneksji Ukrainy nie zmierzają. Pojawia się też informacja, że Rosjanie przygotowują Wiktora Janukowycza, czy przypomnijmy do lutego 2014 roku prezydenta Ukrainy, który po rewolucji na Majdanie uciekł do Rosji, od tego czasu mieszka w Rosji. Jest to osoba, która jest całkowicie zdyskredytowana na Ukrainie, która jest postrzegana jako ta najbardziej negatywna postać w najnowszej historii Ukrainy. Nie ma żadnych możliwości, żeby ktokolwiek na Ukrainie przyjął go poważnie i aby ta osoba mogła rządzić czymś więcej niż swoim biurem. Wczoraj pojawiły się bardzo ciekawe nowe badania, które pokazują, że 88% Ukraińców uważa, że ich kraj będzie w stanie odeprzeć agresję rosyjską. 80% Ukraińców deklaruje, że jest w stanie wziąć broń i walczyć w obronie swojego kraju, w tym 70% kobiet. No i też poparcie dla prezydenta Zełenskiego jest bezprecedensowo wysokie, 93% Ukraińców deklaruje, że popiera jego działania. Więc mamy nie tylko niezwykle skonsolidowane społeczeństwo, które jest w stanie Będzie walczyć z rosyjską agresją, ale mamy też, co jest bardzo ważne w tej sytuacji, mamy także wielkie poparcie dla władz z prezydentem Zełenskim na czele, ale też trzeba zwrócić uwagę, że Ukraina ma dzisiaj świetnego ministra spraw zagranicznych, Dmytra Kulebę, i również Oleksij Reznikow, czyli minister obrony, także daje radę. Więc mam wrażenie, że Ukraińcy są dzisiaj skonsolidowani wokół swojego kierownictwa i w pełni je popierają, także zgadzając się z tym, co władze robią.
To na dzisiaj wszystko. Zapraszamy do śledzenia osw.waw.pl oraz subskrybowania tego kanału. Kolejne materiały już wkrótce.